Czasem tak jest, że przeglądamy Pinteresta czy Instagrama i znajdujemy piękne stylizacje, które od razu wpadają nam w oko. Chcemy je odtworzyć, po czym orientujemy się, że nie mamy tych rzeczy w szafie. No więc pierwszą naturalną myślą jest to, że muszę iść na zakupy. I tu jest pierwszy błąd, bo to wyrabia w nas taki nawyk, że widzimy coś fajnego i od razu musimy to kupić. Tymczasem są inne sposoby na to, żeby wcielać te stylizacje, które nam się podobają, do swojej szafy. Jest jedno słowo klucz, którego zrozumienie sprawi, że będziecie w stanie odtworzyć praktycznie każdą stylizację, jaka Wam się zamarzy, z praktycznie wszystkiego, co już macie w swojej szafie. Ale z tym magicznym słowem jest trochę jak z przepisem na przykład na tort. Co trzeba zrobić, żeby upiec tort? Trzeba mieć składniki i trzeba mieć w ogóle pojęcie, co się z nimi robi. Dlatego stylizacje, które Wam zaraz pokażę, to będą nasze składniki. Pod koniec filmu połączymy sobie to wszystko w jedno i to Wam pozwoli w zasadzie nie tylko odtwarzać stylizację, ale też budować od podstaw stylizację i rozumieć, jak to się właściwie robi. Lecimy z pierwszym outfitem. I pierwszy składnik to jest sylwetka i sylwetka będzie się przewijać przez całą resztę naszych stylizacji. Jest bardzo kobieca, jest sexy, odsłania dość dużo ciała. Nie mam w swojej szafie ubrań, które odkrywają tak wiele, ale to nie szkodzi. I ta stylizacja jest idealna do tego, żebym przetestowała kilka haków modowych, które widziałam ostatnio na Instagramie i w internecie. Jako że nie mam w ogóle topu, który chociaż trochę dałoby się ukształtować w ten sposób, przypomniałam sobie, że można było zrobić top z apaszki. Tak się składa, że mam piękną, zdobną apaszkę, która równie mocno przyciąga uwagę co ten top. Mam dwa mocno odseparowane kolory od siebie, więc wyciągnęłam swoją białą spódniczkę, ale ona jest zdecydowanie za mało taka płynna, za mało lekka, za to jest bardzo strukturalna, tak jak właśnie większość moich ubrań. Stylizacja nie jest wystarczająco lekka. Buty też nie pomagają, bo mimo że są białe, są dość kanciaste, powielają strukturę spódnicy. O ile ten outfit tylko w połowie oddaje klimat z Pinteresta, to jestem z niego dosyć zadowolona, a zwłaszcza z tego, że udało mi się tą apaszkę tak ogarnąć. Muszę jakoś uzyskać ten lekki efekt i przypomniałam sobie, że mam fajną sukienkę, która jest taka zwiewna, układa się w fajne falbanki i jednocześnie trochę nóg pokazuje, bo ma wcięcia, no ale to jest sukienka. Dlatego przypomniało mi się właśnie o drugim haku. Cały myk polega na tym, żeby założyć ją tylko do połowy, zabezpieczyć w pasie sznurówką albo paskiem, a rękawy i całą górę włożyć do środka. Kolorystycznie odwróciliśmy tutaj kolejność, że dół się rzuca w oczy, a góra jest neutralna, ale myślę, że ogólny klimat został zachowany. Mimo braku odsłoniętego dekoltu mamy też lekkość na górze, mamy trochę pokazanej skóry i zostałam przy swoich neutralnych dodatkach, no bo naprawdę nie mam nic lepszego na ten moment i powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona. Mówiliśmy o sylwetce i tutaj coś zupełnie przeciwnego do tego, co było wcześniej. Bardzo formalna, ustrukturyzowana, też kobieca. Mamy zaznaczenie talii i to podwójne. Białe ubranie stanowi tak naprawdę dla tych dodatków tylko jakieś tam tło. Tu będzie mi trochę łatwiej uzyskać ten efekt, bo część z tych elementów posiadam, ale słuchajcie, postaram się też odtworzyć to z wykorzystaniem takich elementów, które na pewno większość z Was ma. Bazą jest monochromatyczny strój, ale nie oznacza to, że on musi być biały i też zaraz to pokażę. Odrobina zielonego w apaszce koresponduje z zieloną torebką, dzięki czemu nie jest ona tak jakoś totalnie oderwana od tej stylizacji. I jeszcze jak się bliżej przyjrzeć, to kolczyki mają zielone elementy i to też pomaga uspójnić całość. Nie mogę odmówić elegancji temu outfitowi, ale to jest tak stereotypowa elegancja, że aż karykaturalna. Apaszka to będzie ta z pierwszej stylizacji, no i będzie nawiązywać choć trochę kolorystycznie do torebki, którą zaraz wyciągnę. Perły do tego outfitu to wydaje mi się, że to już jest zbyt wiele, <laughs> więc będą pasować idealnie. Trochę się przed tym broniłam, ale dodałam jeszcze do tego wszystkiego pasek, chociaż nie lubię zakładać paska na marynarki. Uważam, że to trochę mało praktyczne. Okej, i o ile ja bardzo lubię kolor biały i mam go dość sporo w swojej letniej garderobie, to podejrzewam, że nie każdy tak musi mieć. Postaram się odtworzyć to samo w czerni. Tutaj mam o wiele lepsze spodnie na tą okazję. Jeżeli miałabym torebkę w kolorze żółtym, który znajduje się też na apaszce, to byłabym w domu, jednak no nie mam takiej. Spróbowałam z poprzednią granatową, ale ona totalnie ginie w tej całej stylizacji. Całość trochę straciła na takim uczuciu, że wszystko jest super zgrane ze sobą. No dobra, ale co jeśli nie mamy na przykład w ogóle marynarki w szafie? Podobny efekt uzyskamy zakładając białą koszulę. Nie może to być oversize, muszą to być ubrania raczej dobrze dopasowane do naszej sylwetki. Całość nadal jest przesadnie elegancka i jest to na pewno dużo łatwiejsze do odtworzenia, bo to jest taki standardowy zestaw. Biała koszula plus czarne spodnie.
Tutaj ponownie sylwetka i też to, co się rzuca w oczy, to materiały. To są na pewno bardzo oddychające materiały. Widzę tutaj kolory ziemi i widzę dużą ilość dodatków. Postanowiłam na razie nie skupiać się tak na tych wszystkich naszyjnikach i bransoletkach, a skupić się na tym, żeby odtworzyć sylwetkę, a raczej brak sylwetki. Sięgnęłam po spodnie białe znowu, no bo są lniane, są luźne. Na górę włożyłam mój najwygodniejszy top, który też jest w takim neutralnym, ziemistym, oliwkowym kolorze. Zamiast luźnej torebki mam równie luźny plecak. Postawiłam na sandałki, które pasują do tego plecaka i które też tak trochę się kojarzą ze stylem boho. Mimo że to są rzeczy bardzo wygodne, praktycznie jak piżama, to nadal ten strój wygląda na zbyt uporządkowany. Te spodnie, one są po prostu zbyt skrojone na mnie, więc stwierdziłam, że wykorzystam swoje spodnie domowe, które kupiłam niedawno. Biała koszula to jest bardzo uniwersalny element garderoby i tak naprawdę możemy ją wystylizować na wiele różnych sposobów. Niestety brak oversize'u robi tu swoje i gdyby nie te spodnie, to uznałabym, że outfit jest udany. Stwierdziłam, że złamię trochę tą paletę kolorystyczną, a co mi tam? Jednak sylwetka jest tutaj o wiele ważniejsza niż kolory. I wyszło coś takiego. Może nie jest to kolorystycznie dobry zestaw, ale jest on dużo luźniejszy i myślę, że dużo lepiej oddaje vibe tej stylizacji. I może to zauważyliście, ale ja naszego magicznego słowa klucz użyłam wielokrotnie w trakcie odtwarzania tych stylizacji. Chodzi mianowicie o klimat. W angielskim nawet mają lepsze na to słowo. Chodzi o vibe. Zidentyfikowaliśmy trzy ważne składniki, które pomogą Wam odtworzyć dany klimat, dany vibe. To jest sylwetka, kolor i tekstury. Na klimat składa się wiele rzeczy i dlatego my go czujemy intuicyjnie, ale im więcej tych rzeczy pojedynczych zidentyfikujemy i będziemy umieli nazwać, tym lepiej potem będziemy mogli je odtworzyć.
I jeżeli chcesz więcej tego typu porad, no to zapraszam Cię do kolejnych filmów z tej serii.